Siema, w tym filmiku pokażę wam swoją najlepszą postać w pierwszym rozdziale bez gildii. Jak sami widzicie, gra zajęła mi 9 godzin, równo 9 godzin, a więc troszkę się z tym namęczyłem. A nie miałem właśnie co robić, podczas gdy moja karta dźwiękowa kulała, a więc na sam start odpalę sobie jeszcze ustawienia DX11, żeby po prostu zwiększyć nieco właśnie te ustawienia.
Zawsze to samo. Wątpię, żeby to się kiedyś W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
No i dobra, wiecie co? Jeszcze tutaj mogę zwiększyć nieco swoją postać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Do tego mi posłuży właśnie Zew Nocy, ponieważ Zew Nocy po spaleniu daje plus 2 do many.
Musisz uważać na to, co mówisz Musi być jednak ziarno prawdy.
A więc okej, wypalimy sobie ziółko.
Chciałbym być teraz Nie.
I w końcu przedmioty wyglądają tak, jak powinny. Zew Nocy wygląda jak joint.
Od razu wiedziałem, że będą Mam już dość tej paplaniny.
Dobra. Mam wszystko, po prostu mogę założyć każdą broń. Mam tutaj właśnie topór Lee, ale chodzę sobie z mieczem blizny, ponieważ miecz blizny to jest najlepsza broń jednoręczna, a ja tutaj mam mistrza w posługiwaniu się bronią jednoręczną.
Ludzie zawsze gadają. To nie mój problem. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ogólnie też mam tutaj najlepszą kuszę, ponieważ blizna przy sobie również miał najlepszą kuszę.
W czasach na nikim nie można polegać.
Zaraz zejdę i wam to pokażę, ale to jeszcze troszkę, no widzicie sami, troszkę się tych przedmiotów nazbierało po prostu.
Zapewne masz rację. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To jak wygląda właśnie modyfikacja, no będzie... O, kusza wojenna.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Kusza wojenna wygląda w ten sposób.
Lepiej się w nic nie pakować.
No ale nie mam umiejętności posługiwania się kuszą, więc wolę po prostu śmigać z łukiem. I wygląda to tak o, 25 poziom. Atrybuty, siła 106, czyli przekroczyłem próg. Zręczność 108, mana 12, punkty życia 385. Broń jednoręczna mistrz, łuk mistrz, no i umiejętności specjalne, czyli skradanie i akrobatyka. No i jak do tego doszedłem? Już wam mówię.
W tej historii musi być ziarno.
Już wam mówię właśnie wszystko. A więc tak, na sam początek oczywiście wykonałem wszystkie zadania, ponieważ ja jakbym miał nie grać na full, no to kurde, co by się stało, to był chyba koniec świata.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ja zawsze, zawsze grałem dokładnie, że zawsze staram się wykonać jak najwięcej zadań, zawsze muszę zrobić wszystko, zawsze muszę zabić każdą każdą bestię i zebrać chyba każdy przedmiot, no bez kitu.
Zawsze to samo.
Taki jestem już po prostu. Ale to już chyba sami zauważyliście po moich właśnie zagrajmach.
Tej historii...
Tutaj mamy tą beczułkę śmieszną.
Musisz uważać na to, co
No i właśnie, co jeszcze?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Rozwaliłem dosłownie całą mapę. Nie znajdziecie na tej mapie ani jednego potwora.
Pewnie masz rację. Uważać na to, co załatwiało się inaczej.
No byłem po prostu wszędzie, tyle że nie byłem jedynie w tych zamkniętych lokacjach, takich jak Świątynia Śniącego, czy właśnie Cmentarzysko Orków.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ale tak to ogólnie byłem wszędzie i pokonałem każdego przeciwnika,
To nie mój problem. Musisz uważać na to, co
czyli właśnie, rozwaliłem tutaj, pokonałem każdą postać w Gothicu.
żeby wbić sobie jeszcze dodatkowo trochę tego doświadczenia, ale właśnie rozwaliłem wszystkie potworki na mapie, takie jak trolle, ogniste jaszczury, brzytwy i tak dalej, i tak dalej, cieniostwory, nic po prostu, węże błotne, wszystko zmiotłem z mapy, a więc mega. No i osiągnąłem dzięki temu właśnie 25 poziom. Tak się zastanawiam, może dam to kiedyś ten zapis właśnie na publiczny, tak żeby po prostu każdy mógł sobie go pobrać, pośmigać, czy tam nawet dokończyć tą gierkę i po prostu przejść, próbując wbić jak największy level na sam koniec. Ale no sami widzicie, jest całkiem nieźle, tak? No i chyba to by było na tyle w tym filmiku, no taka krótka pokazówka raczej, co zrobiłem. A właśnie, bandę Quentina, czyli tych bandytów, rozwaliłem podwójnie, czyli najpierw pobiłem ich mieczem, a później dobiłem ich łukiem, zyskując na tym dwa razy więcej doświadczenia za nich. No i ogólnie właśnie, jak chcecie, żeby Gothic wyglądał tak o, jak u mnie, no to będzie poradnik właśnie, jak zainstalować, jak doprowadzić Gothica do takiego stanu i w ogóle. To będzie osobny filmik, będzie pokazane wszystko, jak zainstalować, no tylko, że musicie się liczyć z tym, że musicie mieć całkiem dobry sprzęt do tego, bo wiadomo. Oczywiście, no teksturki będziecie sobie mogli zainstalować, ale bez obsługi DX11 no nie zainstalujecie moda DX11, wiadomo. Dobra, no i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w kolejnych moich filmikach. Na razie, trzymajcie się.